Szczęść Boże! Nazywam się Magdalena Jóźwik, jestem doktorem teologii dogmatycznej i wykładowcą w Archidiecezjalnym Centrum Formacji Pastoralnej. Gorąco Państwa zapraszam na zajęcia Dogmatyka dla każdego. Na tych spotkaniach chcemy wspólnie zastanowić się nad naszą wiarą. Dlaczego właśnie w taki, a nie inny sposób wierzymy? I przede wszystkim, jak nasza wiara przekłada się, albo przynajmniej powinna przekładać się na nasze życie. Będzie możliwość, by spotkać się, porozmawiać, zadać wszystkie trudne i niewygodne pytania. Spróbujemy sobie znaleźć na nie odpowiedzi. Zastanowimy się też nad tym, dlaczego czasami słyszymy różne odpowiedzi na te pytania. Może już teraz zastanawiacie się nad swoją wiarą, może w konfrontacji z innymi, też z innymi chrześcijanami, nie wiecie, gdzie są podobieństwa, gdzie różnice. Albo być może wasze dzieci zadają wam trudne pytania. Zapraszam gorąco. Te spotkania, ten kurs to miejsce, w którym będziemy mogli spróbować na nie odpowiedzieć. Zapraszam i do zobaczenia.